A teraz mecz z Anglią. I chcę znowu strzelić pierw bramkę, a później ten, jak to się nazywa, no, grać defensywnie. Świderski. Szymański, Sebastian Szymański, Szymański. Szymański, kurde, Krychowiak. Lagi są. No nie, tak się nie da grać. Co to miało być? No eee! Sędzio! Bednarek, dobrze, Bednarek. Dobrze z tymi Anglikami. Spokojnie, niech lagi przestaną być. Po co górą? Ja dołem zagrywam! Ja nie wierzę, no. Co? Co? Czekaj. Jak dla Anglii rzut wolny, no. Zieliński. Piotr Zieliński, Piotr Zieliński, Zieliński. Zieliński, zagranie do Szymańskiego. Szymański, Sebastian Szymański. Żurkowski. Żurkowski. Szymon Żurkowski, no. Co to miało być? Mount. Oj, trzeba uważać. Trzeba uważać, bo tu Anglicy w ataku są zagrożeniem. Dobrze. Bednarek. Szczęsny. Zalewski. Żurkowski. I teraz zagranie do nie wiem kogo. Zielińskiego. Ale Zieliński nie poradził sobie w ataku. I teraz Calvin Phillips. Calvin Phillips. I teraz trzeba uważać. Kane, Kane. Foden. Dobrze. Krychowiak. Atak. Foden! Ależ interwencja Wojciecha Szczęsnego. Teraz Polska atakuje. No i sędzia nawet nie dał dokończyć tej akcji. Nawet nic nie doliczył. No. Co to miało być? Co? Co? Jaki rzut wolny?
Glik. Krychowiak, spokojnie. Świderski. Lewandowski, Zieliński. Zagranie do Zielińskiego. Zieliński. Piotr Zieliński. Szymański. Sebastian Szymański. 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 Nie ma. Kurde, no czemu tam nikogo nie było? By było domknięcie akcji. Świderski, oj. Kane. Dobrze, Bednarek. Bednarek, Szczęsny. Zalewski. Świderski. Lewandowski. Zieliński. Piotr Zieliński, Zieliński. No nie! Czemu górą? Czemu górą? Dobrze. Lewandowski. No nie. No. Z takimi... Jak takie lagi są, no to ja nie mam szans, żeby strzelić bramkę. No pano. Rice. Mount. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Dobrze. Trzeba uspokoić jakoś, jakoś sytuację. Dobra. Niepotrzebny tutaj na kontrę. Lepiej w pole karne. Dobrze, Kiwior. Teraz Piątek, Piątek, zagranie do Lewandowskiego. Oj, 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 lagi są. Zieliński, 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 Piotr Zieliński, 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 Zieliński. Robert Lewandowski. Lewandowski strzał. Aj nie, gdyby nie obrońca, była bramka. Lewandowski, Mount. Sterling. Niech teraz nie strzelą. Niech sędzia to kończy, kończ. Sędzio, kończ ten mecz. Dobrze. Dobrze, jest dogrywka. A więc trzeba w dogrywce strzelić. Lewandowski. Teraz Zieliński, Zieliński. Piątek, Krzysztof Piątek. Szymański, Sebastian Szymański. I jest rzut wolny i, i żółta kartka dla Chilwella. Jest szansa na strzelenie, tylko czekaj. Tu. Wrzutka czy strzelać? Dobra, spróbuję wrzutki. Szymański. Nie! No nie! <laughs> No mogłem już bardziej strzelać. To był właśnie kąt zły do dośrodkowywania, czy tam do strzelania. Ja się cieszyłem z rzutu wolnego, a...
Kamiński. Piątek. Lewandowski. Robert Lewandowski. Lewandowski. Krzysztof Piątek. Piątek. I będzie out. Szkoda, że nie rzut rożny, ale będzie out. Nie! A! Anglia! Ma out. No nie wierzę, no. To są jakieś... Jest druga połowa dogrywki. Anglia, Polska. I teraz Mason Mount. No nie, no co to ma być? No to jest jakieś... Piątek, Krzysztof Piątek, Piątek. <coughs> Szczęsny. Wojciech Szczęsny, Kamil Glik. Krychowiak, Zieliński, Piotr Zieliński, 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 Piotr Zieliński, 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 jest rzut rożny! <clears throat> Teraz ostatnia szansa na strzelenie bramki. Oj, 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 oj. No nie, no co to było? Ale sędzia nic chyba nie doliczył. Sędzia nic nie doliczył, ale to może być zgubne. Jest koniec meczu, a więc będzie dogrywka. Znaczy karne. <clears throat> Teraz strzał Piątka, gol. Gol Krzysztofa Piątka. Więc teraz Bellingham czy Szczęsny? Bellingham czy Szczęsny? Szczęsny czy Bellingham? I Bellingham niestety trafia. A jednak nie trafia Bellingham! Wojciech Szczęsny broni ten strzał. Teraz strzał Polaków. Tak jest, gol! Polska prowadzi dwa zero. W rzutach karnych teraz Grealish, Grealish, Grealish. Gdzie strzeli Grealish, Grealish? A niestety trafia Grealish. Ale było blisko. Niestety blisko było. Ale nie trafia i jest trzy do jednego. Czy teraz obroni Wojciech Szczęsny? <clears throat> Kane, myślę, że w lewo, w lewo, w lewo. Tak, w lewo! Tylko szkoda, że tego drugiego nie, Szczęsny nie obronił. Ale Robert Lewandowski może to zakończyć. Lewandowski, gol! Polska w półfinale Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego. FIFA World Cup. <clears throat> A, to są rzuty karne pokazane, nie? Kto trafił, dobra. Polska, Portugalia i Argentyna, Brazylia. W tym odcinku to było wszystko, cześć.